Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja jestem oczywiście Alessandro, a to kolejny krótki materiał, w którym chciałbym prosić was o zabranie głosu w pewnej sprawie. Otóż w jednym z moich ostatnich odcinków o nazwie Życie po Parmie rozgorzała dyskusja na temat tego, czy po zwolnieniu z funkcji menedżera FC Parmy powinienem dalej kontynuować tę karierę, czy raczej powinienem ją zakończyć, po prostu rozpocząć grę od nowa. Jedni z was byli wręcz zachwyceni faktem, że znalazłem sobie nowy klub o nazwie Pro Piacenza i że w tym klubie będę swoją karierę kontynuował. Drudzy natomiast czuli się znudzeni, zniesmaczeni, że po prostu, że po zwolnieniu z FC Parmy, no już raczej nie powinienem tej kariery kontynuować, a powinienem rozpocząć karierę od nowa. Tam padały takie drużyny jak AC Milan, jak Deportivo La Coruña, jak Leeds United, tak więc tym razem po raz kolejny w formie ankiety chciałbym prosić Was o zabranie głosu w tej sprawie. No i mamy oczywiście do wyboru dwie możliwości. Pierwsza z nich to kontynuuję sobie karierę w zespole Pro Piacenza, no i w którym oczywiście nie pozostanę jakoś bardzo długo, na pewno o to się nie martwię, na pewno po jakichś tam ewentualnych sukcesach w tym klubie, no tutaj na pewno znajdę sobie posadę w lepszym zespole, niekoniecznie z Ligi Włoskiej, podkreślam, niekoniecznie z Półwyspu Apenińskiego. Druga opcja to tę karierę definitywnie kończymy, rozpoczynamy grę od nowa. No i jakim klubem to już na pewno jakiś ciekawszy sobie klub wybiorę z wyższej ligi. Może będzie to Milan, może będzie to Deportivo, może będzie to Leeds United, a może to będzie jakiś inny zespół, ale na pewno tę karierę zamykamy. Tak więc bardzo proszę Was o głosowanie, które potrwa mniej więcej do piątku, do późnych godzin wieczornych i myślę, że w sobotnim porannym materiale ogłoszę Wam wyniki. No i tę karierę będziemy kontynuować, bądź po prostu ją zakończymy. Tak więc bardzo liczę na Wasze głosy. No i oczywiście na wasze również komentarze, również pod tym materiałem. Tak więc serdecznie dziękuję za obejrzenie tego krótkiego odcinka i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych materiałach z FMA 2017. Już jutro kolejny odcinek Pentagon Challenge, a na dzisiaj to wszystko. Dziękuję, do zobaczenia i usłyszenia. Na razie, cześć!